Cześć, ja nazywam się Kamil i to pierwszy odcinek na moim kanale. Tradingu uczę się już od 2 lat i spędziłem przed wykresem około 2000 godzin, zbierając doświadczenie tego, jak działają rynki finansowe, jak porusza się cena. Aktywo, którym się zajmuję, to Nasdaq. Skupiam się tylko i wyłącznie na jednym wykresie. Trading jest o tyle ciężkim zagadnieniem, że żeby go opanować, najlepiej skupić się na jednym aktywie i poświęcić mu wystarczająco dużo czasu. Wraz z moimi przyjaciółmi stworzyłem społeczność na Telegramie Avangarda Community Polska, o której więcej możesz dowiedzieć się w filmie tworzonym przez mojego przyjaciela Aleksego. Tego serdecznie Cię zapraszam. A my, nie przedłużając, przejdziemy już do sedna tego odcinka, czyli do analizy na przyszły tydzień, czyli tydzień 27-31 stycznia. Może żeby pokrótce przybliżyć Ci to, jak ja analizuję wykres, jakiego procesu myślowego używam, no to w dużym skrócie szukam sobie z lewej strony, czyli na wykresie, który już się wydrukował, miejsc, które uważam za miejsca godne uwagi, w których jak cena do nich dojdzie, to możemy z takiego miejsca zobaczyć jakieś odwrócenie albo jakąś reakcję. Wyznaczam sobie te miejsca na wyższym interwale, czyli na przykład na interwale dniowym, 4-godzinowym, godzinowym. No i czekam, aż cena do takiego miejsca dojdzie. Biorę pod uwagę też czas, to musi wszystko wydarzyć się o odpowiedniej godzinie. Wtedy redukuję sobie interwał na mniejszy, czyli na przykład interwał 15-sekundowy i patrzę, co na tym interwale się drukuje, czy cena mówi mi o tym, że na przykład chce zawracać i że w tym miejscu tutaj można sobie coś rozegrać. Także zaczniemy sobie analizę na przyszły tydzień i zaczniemy ją od interwału miesięcznego. Tutaj to, co mnie interesuje na interwale miesięcznym, to poprzednia świeca. Mówimy o tej świeczce wyczerpania. Jedyny poziom, który tutaj został interesujący, jest to ćwiartka, czyli poziom 0,75 tej świecy, także go tu sobie zaznaczę. No i tak naprawdę z tego interwału to jest tyle. Tutaj co można powiedzieć, no to mamy bardzo długi knot wyczerpania. Świeca zamknęła się ciałem spadkowym. Tutaj mamy jeszcze 6 dni do zamknięcia się kolejnej świecy miesięcznej. Według tej świecy, no to mamy tu takie przesłanki, że powinniśmy spadać, że tutaj teraz trend się odwróci, ale to trzeba obserwować, jak ta świeca się zamknie. Zostało 6 dni, jak na razie mamy bardzo duże ciało wzrostowe, tego nie można jeszcze tutaj zbytnio nic powiedzieć. Teraz przejdziemy sobie na interwał tygodniowy. No i tu tak naprawdę to, co mnie interesuje na tym interwale, to poziom otwarcia tej świecy, która się zamknęła właśnie w tym tygodniu, oraz poziom otwarcia tej świecy. No i dodatkowo możemy sobie poćwiartkować ciało tej świecy. Jak widać, mieliśmy tutaj w poprzednim tygodniu dojście do poziomu 0,25 i z tego poziomu mieliśmy reakcję. No i zostały nam tutaj jeszcze dwa poziomy, czyli 0,5 i 0,75. Także na tym interwale to tyle. No tutaj można jeszcze dodać, że w tym tygodniu świeczka zamknęła się całkiem mocnym ciałem wzrostowym, przebijając tutaj ten szczyt.
ciałem. Dlatego jest to taki sygnał, że możemy dalej rosnąć. Ogólnie jesteśmy w bardzo dużym trendzie wzrostowym od długiego czasu, dlatego raczej więcej przesłanek jest, że będziemy rosnąć. Aczkolwiek ja tego nie przewiduję, tak jak mówiłem na początku, nie skupiam się na tym, gdzie cena podąża w długim okresie czasu. Ja po prostu szukam na wykresie miejsc, z których mogę zobaczyć jakąś reakcję, jakieś odwrócenie albo jakiś pullback i te miejsca staram się rozegrać na małych interwałach. To, co możemy zobaczyć na interwale dniowym, no to przede wszystkim przełamanie struktury w tym miejscu ciałem, przełamanie struktury w tym miejscu ciałem, także mamy podwójne przełamanie struktury. Tutaj wcześniej wygarnęliśmy liquidity, także na interwale dniowym cena pokazała nam, że chciałaby odwracać z tych spadków. Mieliśmy bardzo duży impuls. Tutaj nie wygarnęliśmy jeszcze tego szczytu. Ustawiły się stosunkowo równe szczyty w tym miejscu. No i to, co interesuje mnie na tym interwale, to przede wszystkim gap, który znajduje się tutaj. Jak widzisz, znajduje się on nad poziomem 0,75 ze świecy miesięcznej. Także po zrobieniu tego poziomu możemy dojść do tego gapa, no i z tego miejsca będzie interesowała mnie jakaś reakcja na shorty. A jeżeli chodzi o jakieś wzrosty, no to tutaj interesuje mnie ten swing, który jak widzisz na poziomie 0,7 pokrywa się z poziomem 0,5 świecy tygodniowej. No i tak naprawdę mamy tutaj przełamanie struktury. Ten szczyt został utrzymany. Teraz pokazała się w piątek całkiem mocna świeca wzrostowa, która ciałem przykrywa ciało poprzedniej świecy, przebija strukturę tej świecy, nie przebija jej ciałem, ale przebija ją knotem. Do tego manipuluje uprzednio szczyt tej świecy, tutaj w tym miejscu. Także tutaj możemy mieć sygnał, że w następnym tygodniu tydzień zacznie się spadkami, żebyśmy wykonali jakiś pullback tego wybicia do góry, ale nie wykluczałbym jeszcze, że możemy zrobić na początku manipulację tutaj tych szczytów, ponieważ ustawiły się tak naprawdę trzy równe szczyty, więc jeżeli chcielibyśmy spadać w następnym tygodniu, albo przynajmniej przez początek tygodnia, to poniedziałek może rozpocząć się właśnie jakimiś wzrostami, manipulacją tutaj tych szczytów, dojściem do tego poziomu z interwału miesięcznego, dojście do tego gapa i z tego miejsca możemy mieć jakieś spadki. Jak już jesteśmy na interwale H4, to tutaj bardzo interesującym mnie miejscem, jeżeli chodzi o wzrosty, jest ten knot, który manipulował tutaj dołki. Na początku zrobimy sobie mierzenie. Jak widać, na końcówce tego knota mamy poziom 0,5, więc tak naprawdę potencjalne longi powinniśmy szukać poniżej tego poziomu. Zmienimy tu sobie FIBO. No i to, co możemy zobaczyć w tym miejscu, no to tutaj mamy poziom 0,618, poziom 0,71. Są to fajne poziomy do reakcji. Nie pokrywają się one z naszymi poziomami z interwału tygodniowego, ale jak widzisz, tutaj poziom 0,382 pokrywa się praktycznie z poziomem otwarcia świecy tygodniowej. Także tutaj nakładają się na siebie dwa poziomy. Jest to całkiem silna strefa. No i to, co tutaj możemy zauważyć, no to mamy manipulację tego szczytu, po czym przełamanie struktury w tym miejscu i w tym miejscu, ale jak widzisz, ciało świecy utrzymało ostatnie dołki, czyli tutaj ciało zamknęło się powyżej tego dołka, dlatego jest to taki sygnał, że tutaj niekoniecznie musimy dalej spadać. Mamy manipulację tutaj tego dołka, mamy świecę wzrostową, więc teraz możemy mieć jakiś powrót do tej strefy. Jeżeli chodzi o naszego Goldbacha, to jak widać znajdujemy się teraz w dolnej części, w dolnym poziomie, dlatego z tego miejsca możemy mieć jakąś reakcję. Tutaj dodatkowo nasz poziom T1 pokrywa się też z dolną strefą Goldbacha, dlatego jest to ciekawy poziom do jakiejś reakcji w tym miejscu. Tutaj jak zejdziemy sobie na interwał godzinowy, to możemy tu jeszcze zauważyć gapa, który jest bardzo ciekawy, którego też może sobie zaznaczę. No i na poziomie tego gapa, tutaj jak widzimy, mamy jeszcze jednego gapa, także jest tu parę gapów nakładających się na siebie, dlatego jest to dosyć mocna strefa. No a jeżeli chodzi tutaj o najbliższe price action, które możemy wykorzystywać w poniedziałek, no to pierwsze co rzuca mi się tutaj w oczy, tak, no to mamy tutaj manipulację tych szczytów, po czym przełamanie struktury bardzo mocne, aż nawet w tym miejscu ciałem, zrobienie tych wszystkich dołków. No i tutaj co będzie mnie interesowało pod jakąś reakcję, to będzie ten swing, zaznaczymy sobie SRZ. No i tak naprawdę to wszystko, jeżeli chodzi o markup na następny tydzień. To, co ja robię, zawsze czekam, aż rynek otworzy się, wstaję sobie o godzinie 7, patrzę, jak wydrukowała się Azja, co wydrukowało się w nocy i wtedy robię kolejną analizę i podejmuję decyzję na rozegranie czegoś w ciągu tego dnia. Więc na ten moment po prostu trzeba czekać, a to, co sobie zrobimy, to zrobimy sobie jeszcze analizę tego, co wydarzyło się wczoraj, czyli w piątek. Także na moment to usunę i cofniemy się do początku tego dnia. Zmienimy sobie interwał na 5-minutowy i wydrukujemy sobie godzinę 7. No i dobra, tutaj jest z rana wstałem, tak zaczął się dzień. Pierwsze, co rzuciło się w oczy na interwale godzinowym, mamy przełamanie struktury w tym miejscu, przełamanie struktury w tym miejscu, tutaj nie ciałami, no ale jeszcze przełamanie struktury w tym miejscu. To wszystko wydarzyło się z tutaj tych stref, z tego SRZ, byliśmy tutaj w tym miejscu, tak? Przełamała się struktura, no i teraz to, co mnie interesuje, no to tutaj mamy swing, który ja sobie wyznaczyłem. Dodatkowo, jak zejdziemy sobie na interwał 5-minutowy, to tutaj wyznaczałem sobie gapa, który był dla mnie interesujący pod kątem jakiegoś właśnie odwrócenia. No to, co tutaj możemy zauważyć, to jak wydrukowały się nasze sesje. Widzimy, że mamy tutaj dołek liquidity sesyjnego Azji, który sobie zaznaczymy. Tutaj mamy szczyt liquidity sesyjnego Azji Jak widzisz, cena doszła do wyznaczonych przeze mnie poziomów. Tutaj mieliśmy o godzinie 22 reakcję z poziomu 0,5, potem mieliśmy jeszcze powrót, dojście do poziomu 0,7. Idealnie mieliśmy z tego miejsca bardzo dużą reakcję. Na interwale 15-minutowym tutaj mieliśmy manipulację, po czym przełamanie struktury w tym miejscu ciałem świecy, dlatego to, co teraz sobie zrobiłem, to wyznaczyłem sobie to SRZ i oczekiwałem właśnie tutaj z tego miejsca jakiejś reakcji. No i tak naprawdę mamy godzinę 7, ja miałem wyznaczone swoje poziomy i trzeba po prostu czekać to, co się wydarzy. Tutaj jeszcze wyznaczałem ten poziom SRZ, który mnie interesował i zmieniamy sobie godzinę, palimy sobie nasz wskaźnik. No i teraz tak, dzień otworzył się o 6, tak jak widać mieliśmy jakieś pójście do góry, potem tutaj spadki, reakcja z True Day Open. Ja tak naprawdę w tym miejscu po prostu jedyne co robię, to czekam na to, aż cena dojdzie do moich wyznaczonych przeze mnie punktów. Więc można to zdrukować. No i mamy godzinę 8, otwiera się Londyn, cena jest blisko naszego liquidity sesyjnego, więc dalej czekamy. No jak widać tutaj mamy bardzo mocny impuls, manipulacja naszego liquidity, dojście do 0,3 wyznaczonego SRZ. No i teraz to co robimy, to przechodzimy sobie na mniejszy interwał i obserwujemy cenę. Aczkolwiek tutaj w sumie nie rozgrywałem tego z mniejszego interwału, dlatego wrzucę interwał 5-minutowy. Jak widzisz tutaj w tym miejscu po zebraniu tego liquidity, dojściu do tego punktu, mamy mocną manipulację do dołu. Tutaj cena zamyka się ciałem poniżej tego dołka, mamy przełamanie struktury ciałem. Kolejna wskazówka, która tutaj była, to że ciało tej świecy utrzymało ten dołek, także widzicie, został tutaj tylko knot, ciało zostało powyżej, struktura świecowa pokazała, że nie przebiła tego dołka, po czym mamy przełamanie struktury świecowej w tym miejscu, przełamanie ciałem. To, co teraz zrobiłem, to wyznaczyłem sobie strefę, z której będę rozgrywał, tak więc mamy mierzenie SRZ od tego dołka do tego szczytu, wejście z 0,5, jak zawsze ja rozgrywam, stop loss na 1,08. Pierwszym dla mnie targetem był ten szczyt, drugim targetem był początek tego swinga, no i trzeci target, no to było nasze liquidity sesyjne z Azji, tak? I ten sygnał został wrzucony na grupkę sygnałową, także można było go sobie rozegrać. I teraz sprawdzimy, jak to się wydrukowało. Także mamy tutaj dojście do naszego poziomu. Jak widzicie, tutaj była głębsza reakcja, bo z 0,7. Ja zawsze daję wejście na 0,5, więc tutaj w tym miejscu setup się otworzył. No i od razu poleciał zgarnąć TP1. Potem mieliśmy cofnięcie się tu do tej strefy, zgarnięcie TP2. No jak widzimy, mamy zgarnięte TP3. No i to, co się wydarzyło, rozegranie, na które ja tak naprawdę czekałem, ale którego nie rozegrałem, ponieważ nie byłem w stanie być przy komputerze akurat w tym momencie, no to już sobie to usuniemy. Mamy nasze liquidity sesyjne z Azji, mamy naszego zaznaczonego gapa w tym miejscu. O godzinie 15:38 mieliśmy z tego miejsca impuls, manipulacja tych szczytów, dojście do naszego gapa z interwału 5-minutowego. Po dojściu do gapa zauważyliśmy przełamanie struktury w tym miejscu. No i to, jak można było to rozegrać, no to wyznaczamy sobie tutaj naszą strefę SRZ. No i wejście zawsze z 0,5. Ja robię stop loss, można dawać albo 1,08, albo 1,27. Jest to też stop loss powyżej gapa, tak? Ja w tym wypadku stop loss ustawiłbym na pewno powyżej gapa, czyli poziom 1,27 był odpowiedni. Albo można też ustawiać stop loss powyżej tego szczytu, jeszcze dla bezpieczeństwa. No i tutaj takimi pewnymi targetami, tak, na ten dzień był dołek tego Londynu, także jakby to rozgrywać, to było takie pewniejsze wejście. No a jak widzicie, tutaj mamy ustawione też wiele więcej liquidity sesyjnego, więc tutaj właśnie był potencjał na to, że po prostu ta cena całe te liquidity wygarnie, tak? No i jak widać po tym przełamaniu struktury, może to pokażę, w tym miejscu cofamy się do naszej strefy, pozycja się otwiera, no i po tej tutaj jakby drukuje się to, co miało się wydrukować. To akurat naprawdę była okazja na dobrego shorta, bo ta cena poleciała bardzo nisko, właśnie zebrała całe to liquidity, tutaj włącznie z tym dołkiem, no i zatrzymała się dopiero tutaj na tym swingu. Także tak można było rozegrać piątek. Ja rozegrałem, tak jak wcześniej pokazałem, tylko te wejście na longa. Był to mały ruch tak naprawdę, ale wystarczający. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Za tydzień sprawdzimy sobie, jak wyszła nam dzisiejsza analiza. Tak naprawdę codziennie będę rozgrywał rynek, wrzucał setupy, dlatego potem na koniec tygodnia sprawdzimy sobie, jak to się wszystko rozwiązało. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zapraszam Cię na naszą grupę na Telegramie Avangarda Community Polska. Tam codziennie wraz z moim przyjacielem Aleksym wstawiamy analizy, przedstawiamy swój proces myślowy odnośnie wykresu. Ja na Nasdaqu, on na GBPJPY. Są to pary, którymi się zajmujemy. No i tam po prostu znajdziecie więcej smaczków, więcej szczegółów, więcej konkretów. Także zapraszam i do usłyszenia za tydzień.